Cześć, witam ponownie szanownych widzów. Dzisiaj przygotuję przepyszny, aromatyczny, gotowany boczek. Idealny do kanapek, no właśnie u mnie z takim przeznaczeniem. No tutaj, zanim spróbujemy, jednak musimy chwilę poczekać, ale naprawdę warto. Warto uzbroić się w cierpliwość. Tak więc zacznijmy. Do garnka wlewam wodę. Do tego sześć ząbków czosnku, tylko rozgniotę. Cebula razem z tymi łupinami, tylko rozkroję. Liście laurowe, ziele angielskie, pieprz, pieprz ziołowy i do tego sól. Dokładam składnik główny, czyli boczek. Boczek musi być całkowicie zanurzony w wodzie. I będę gotował przez półtorej godziny, no oczywiście od momentu zagotowania się wody. Po całym procesie gotowania zostawiamy do całkowitego ostudzenia w tej zalewie. I tutaj jeśli chodzi o gotowanie, bez żadnych szaleństw, gotujmy na minimalnej mocy palnika. Ta woda ma tylko delikatnie bulgotać. Boczek schłodzony, teraz wyciągam na talerz i dobrze osuszam. Boczek już jest idealny, można by kroić na kanapki, ale ja jeszcze przygotuję pastę i mięso zapiekę w piekarniku. Do miski wsypuję majeranek, czosnek granulowany, papryka wędzona, pieprz i wlewam miód. I całość dobrze wymieszam. Przygotowaną pastę dobrze wcieram w mięso. Przekładam do naczynia żaroodpornego i mięso będę zapiekał w temperaturze dwieście stopni przez około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Boczek podpieczony, on już chwilę odpoczął. I teraz mogę rozkroić i spróbować. Zobaczcie. Niesamowicie soczysty. Fantastyczny. A jeśli chodzi o smak, Mm. To jest to. Taki boczek uwielbiam. Fantastyczny w smaku. Ja za chwilę przygotuję sobie kanapki. Tak więc, kochani, ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Zachęcam do wypróbowania tego prostego przepisu. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. Rewelacja.